Winda. Zakazana namiętność. Jakie tajemnice skrywa milczenie? Zanim przejdziesz dalej, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnej historii. Miała na imię Waleria. Kobieta po trzydziestce, o urodzie, której nie sposób było przeoczyć. Jej ciemne włosy opadały w idealnych falach na ramiona, a zielone oczy zdawały się skrywać tajemnice, których nawet ona sama do końca nie rozumiała. Mieszkała w nowoczesnym apartamencie, w jednym z tych luksusowych budynków, które wznosiły się w mieście jak symbole sukcesu. Ale za tą fasadą perfekcji kryło się życie, które ją dusiło. Jej małżeństwo z Alejandro, człowiekiem sukcesu, lecz zimnym jak lód, zamieniło się w niekończącą się rutynę. Kolacje w milczeniu, noce, podczas których on pogrążał się w pracy, a ona wpatrywała się w okno, zastanawiając się, czy to już wszystko, co życie jej przygotowało. Namiętność, która niegdyś ich łączyła, była teraz tylko odległym wspomnieniem, jak wyblakła fotografia. Właśnie w tym momencie rozpaczy pojawił się on, Lukas, nowy sąsiad w budynku. Wysoki szatyn z uśmiechem, który zdawał się kryć tysiąc historii. Nie był najprzystojniejszym mężczyzną na świecie, ale było w nim coś, co przyciągało Walerię jak magnes. Może to sposób, w jaki na nią patrzył, jakby widział więcej niż jej perfekcyjny uśmiech i pozornie idealne życie. Pierwsze spotkanie było przypadkowe. Zderzyli się w windzie pewnego popołudnia, gdy Waleria wracała z siłowni. On niósł torbę z zakupami i uśmiechnął się na jej widok. Cześć, jestem Lukas. Właśnie wprowadziłem się na piąte piętro. Powiedział głosem miękkim, ale stanowczym. Waleria, odparła, czując lekki dreszcz, gdy ich dłonie się spotkały. Winda ruszyła w górę, a w tej ciasnej przestrzeni Waleria poczuła coś, czego nie doświadczyła od lat. Iskrę pożądania. To nie była tylko jego fizyczność, ale sposób, w jaki na nią patrzył. Jakby dokładnie wiedział, o czym myśli. To był pierwszy z wielu ich spotkań w windzie. Na początku wymieniali tylko krótkie rozmowy, porozumiewawcze uśmiechy. Z czasem napięcie między nimi stało się nie do zniesienia. Waleria wiedziała, że igra z ogniem, ale nie potrafiła się powstrzymać. Potrzebowała poczuć cokolwiek, choćby tylko na chwilę. Wszystko zmieniło się pewnego wtorkowego popołudnia. Waleria miała wyjątkowo ciężki dzień. Alejandro po raz kolejny odwołał ich wspólną kolację, a ona czuła się bardziej samotna niż kiedykolwiek.
Gdy wsiadła do windy, zastała tam Lukasa. Tym razem byli sami. Cześć, powiedział tym swoim uśmiechem, który sprawiał, że czuła się jak na krawędzi urwiska. Cześć, odparła, czując, jak powietrze wokół nich gęstnieje. Winda ruszyła, lecz nagle zatrzymała się między piętrami. Światła zamrugały, a na moment zapadła cisza. Wygląda na to, że utknęliśmy, powiedział Lukas tonem, który sprawił, że Waleria poczuła żar nie do opanowania. Spojrzała na niego i wtedy coś w niej pękło. Bez namysłu zasunęła przestrzeń między nimi i pocałowała go. To był pocałunek pełen desperacji, potrzeby, wszystkiego, co tłumiła przez lata. Lukas odpowiedział z tą samą intensywnością, obejmując ją tak, jakby nigdy nie chciał puścić. Winda stała się ich azylem, miejscem, gdzie mogli być sobą, z dala od reszty świata. To był pierwszy z wielu ich zakazanych spotkań. Przez tygodnie umawiali się w windzie, zatrzymywali ją i oddawali pożądaniu, którego nie potrafili kontrolować. Waleria wiedziała, że to niebezpieczna gra, ale nie mogła przestać. Potrzebowała tego. Aż nagle wszystko się skończyło. Lukas zniknął bez słowa wyjaśnienia, bez pożegnania. Waleria go szukała, pytała o niego, ale nikt w budynku nic nie wiedział. Jakby nigdy nie istniał. Pustka, którą po sobie zostawił, bolała bardziej niż monotonia jej małżeństwa. Waleria czuła się zagubiona, jakby obudziła się z snu, z którego nie chciała wychodzić. Dwadzieścia pięć lat później Lukas odebrał telefon. Młody głos, słodki, ale stanowczy, po drugiej stronie. Cześć, jestem Klara. Myślę, że jesteś moim ojcem. Świat stanął w miejscu. Tamten sąsiad, mężczyzna, który był częścią jej najmroczniejszej i najnamiętniejszej tajemnicy, stał teraz twarzą w twarz z rzeczywistością, której nie przewidział. Klara, dziewczyna po drugiej stronie słuchawki, była owocem tych spotkań w windzie. Córką, o której istnieniu nie miał pojęcia. Historia tej windy jeszcze się nie skończyła. Teraz, dekady później, przeszłość powracała, by upomnieć się o swoje miejsce. Co on zrobi z tym odkryciem? A co z nią? Zamężną kobietą, która przez tyle lat skrywała tę tajemnicę. Jakie jeszcze sekrety chowały szklane ściany tego budynku?
Lukas nie mógł uwierzyć w to, co słyszy. Klara, młoda kobieta po drugiej stronie słuchawki, chciała go poznać. Po tylu latach przeszłość upomniała się o swoje. Postanowił spotkać się z nią w kawiarni, neutralnym miejscu, gdzie mogliby porozmawiać bez presji. Gdy ją zobaczył, ogarnęła go mieszanka emocji. Klara miała te same zielone oczy co Waleria, ten sam uśmiech, który niegdyś go urzekł. Ale było w niej też coś z niego, coś, czego nie mógł zaprzeczyć. Cześć, powiedziała Klara, a jej głos lekko drżał. Cześć, odparł Lukas, czując, jak czas zdaje się zatrzymywać. Rozmowa początkowo była niezręczna, ale stopniowo zaczęli się otwierać. Klara opowiedziała mu o swoim życiu. O tym, jak dorastała bez ojca, ale z matką, która zawsze ją wspierała. Lukas z kolei mówił o swoim życiu. O tym, jak zostawił za sobą tamten budynek i windę, ale nigdy nie zdołał zapomnieć Walerii. A moja matka? Zapytała Klara, patrząc na niego wzrokiem pełnym pytań. Lukas westchnął. Nie wiedział, co stało się z Walerią po jego odejściu. Ale jedno było pewne. Przeszłość połączyła ich w sposób, którego nigdy by się nie spodziewali. Lukas i Klara wyszli z kawiarni, ale ich rozmowa jeszcze się nie skończyła. Młoda kobieta zaprosiła go do swojego mieszkania, skromnego, ale pełnego życia, z fotografiami z dzieciństwa i wspomnieniami, które opowiadały o życiu, którego on nie był częścią. Na jednej ze ścian wisiało zdjęcie Walerii, młodszej, z Klarą na rękach. Lukas poczuł, jak ściska go w gardle na ten widok. Czas zdawał się dla niej zatrzymać, podczas gdy on się postarzał. Ona nigdy o tobie nie mówiła, powiedziała Klara, śledząc jego wzrok. Ale zawsze wiedziałam, że w jej historii jest coś więcej. Coś, czego mi nie opowiedziała. Lukas skinął głową, czując ciężar tego sekretu. Twoja matka i ja... To było coś intensywnego, ale krótkiego. Nigdy nie wiedziałem, że jest w ciąży. Klara spojrzała na niego uważnie, jakby próbowała czytać między wierszami. Więc dlaczego odszedłeś? Dlaczego ją zostawiłeś? Westchnął, przywołując w pamięci tamten dzień. To nie była moja decyzja. Dostałem propozycję pracy za granicą i musiałem wyjechać natychmiast. Próbowałem się z nią skontaktować, ale... Urwał, jakby słowa parzyły go w gardle. Nigdy nie odebrała telefonu. Klara zmarszczyła brwi. To nie ma sensu. Mama przechowywała pudełko z twoimi rzeczami. Listy, zdjęcia, nawet pamiętnik. Wyglądało na to, że za tobą tęskniła.
Lukas zamilkł, zdezorientowany. Dlaczego Waleria zachowała te pamiątki, skoro ignorowała jego próby kontaktu? Co tak naprawdę się wydarzyło? Czy mogę zobaczyć to pudełko? Zapytał. W jego głosie brzmiała nadzieja i lęk. Klara skinęła głową i wyszła do swojego pokoju. Gdy Lukas czekał, jego wzrok przykuło coś dziwnego na jednym ze zdjęć na ścianie. Waleria uśmiechała się do obiektywu, ale w odbiciu lustra za jej plecami stał mężczyzna. To nie był on. Ktoś obcy. Ktoś, kto obserwował z cienia. Proszę. Klara wróciła z wytartym drewnianym pudełkiem. Drżącymi rękami otworzył je. W środku były listy, których nigdy nie wysłał, zdjęcia, których nie pamiętał i pamiętnik zapisany charakterem Walerii. Otworzył go na przypadkowej stronie. Dziś znów go zobaczyłam. Czas jakby się zatrzymał. Ale nie mogę się zbliżyć. Nie po tym, co się stało. Nie po tym, co on zrobił. Co to znaczy? Lukas pokazał zapiski Klarze. Zbladła. Nie wiem, ale jest coś jeszcze. Wyjęła pożółkłą kopertę. W środku było zdjęcie z windy. On i Waleria, uwięzieni w kadrze jakby przez czyjś obiektyw. Na odwrocie drżący napis. On wie. I nigdy nam nie wybaczy. Kto wie? Lukas poczuł, jak panika ściska mu gardło. Klara spojrzała na niego łzawymi oczami. Mama nigdy mi nie powiedziała, ale... Myślę, że w tej historii jest ktoś trzeci. Ktoś, kto obserwował nas cały ten czas. Wtedy rozległo się pukanie do drzwi. Klara zajrzała przez wizjer. Korytarz był pusty. Gdy otworzyli, na podłodze leżał nowy list. W środku zdjęcie Lukasa wchodzącego do kawiarni i groźba. Winda nigdy nie zapomina. Lukas poczuł, jak zimny pot spływa mu po plecach. Ktoś ich śledził. Ktoś, kto znał ich sekret. Ale kto i czego chciał? Musimy stąd iść, szepnął, chwytając Klarę za ramię. To jest większe, niż myśleliśmy. Zanim zdołali wyjść, rozległ się dźwięk nadjeżdżającej windy. Światło w korytarzu zabłysło i zgasło, a potem ciężkie kroki. Kto tam jest? Krzyknęła Klara. Odpowiedziała im tylko cisza. Lukas zasłonił ją sobą, ale było za późno. Drzwi windy otworzyły się powoli, odsłaniając postać w mroku. Jej twarz tonęła w cieniu, ale w dłoni trzymała coś metalowego. Starą klucz do windy. Winda nigdy nie zapomina. Syknął głos, który brzmiał jak wyjęty z grobu.
Wtedy Lukas zrozumiał. Przeszłość nie została pogrzebana. Winda, która była świadkiem ich namiętności, skrywała prawdziwą tajemnicę. Tak mroczną, że mogła zniszczyć ich wszystkich. Kim była ta postać? Co jeszcze ukrywała winda? I czy ktokolwiek przeżyje, by to odkryć? Nie przegap kolejnego odcinka Dziennika Zdrady, w którym wyjdą na jaw najciemniejsze sekrety.